Inflacja w Polsce wciąż jest bardzo wysoka. Donald Trump otacza się antyszczepionkowcami? To chyba nie do końca jest prawdą. InPost wprowadza nową funkcjonalność dla ludzi podróżujących samolotami. Między innymi o tych tematach porozmawiamy dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Nazywam się Konrad Książak, a zanim do tych najważniejszych informacji przejdziemy, to jeszcze partner dzisiejszego odcinka. A partnerem tego odcinka jest firma X T B. Jeżeli tak jak ja inwestujesz w akcje lub E T F-y, albo chcesz zacząć inwestować w akcje lub E T F-y, to w X T B do miesięcznego obrotu sto tysięcy euro prowizja wynosi zero procent. Jeśli nie wiesz, w jaki sposób kupić, sprzedać pierwsze akcje, założyć swoje konto, to na końcu tego odcinka będzie odnośnik do filmu, w którym to dokładnie tłumaczę, pokazuję, jak ja to robię. A jeżeli na koniec listopada będziesz w Warszawie albo jesteś w, z Warszawy, to zapraszam Cię na konferencję w stu procentach bezpłatną, która odbędzie się na Stadionie Narodowym. Ja też tam będę. Konferencja ForFin dwa tysiące dwadzieścia cztery dwudziestego dziewiątego i trzydziestego listopada na P G Narodowym w Warszawie. Wystarczy się zapisać. Zapis jest w stu procentach darmowy, bezpłatny. Biorąc pod uwagę to, z czego możemy się tam spodziewać, masa ciekawych prelekcji odnośnie inwestowania i ciekawi prelegenci. Będzie Mateusz Samołyk, Marcin Iwuć, Tomek Jaroszek, czy chociażby Radosław Chodkowski, Jan Dziekoński, więc myślę, że osoby, które inwestorom są znane i są bardzo dobrze znane. Ja też tam będę, poprowadzę jedną debatę, debatę na temat, jak skutecznie inwestować na emeryturę. Postaram się zadać dosyć trudne pytania. Zapraszam serdecznie. dwudziestego dziewiątego, trzydziestego listopada, Stadion Narodowy, Warszawa. A skoro ogłoszenia mamy już za sobą, to możemy zacząć i zaczynamy od Polski, a konkretniej od inflacji. G U S podał ostateczne dane za inflację w październiku i można powiedzieć, że wciąż inflacja nie odpuszcza, pięć procent. W październiku mamy kolejny wzrost inflacji, zauważmy, od tak naprawdę marca dwa tysiące dwudziestego czwartego inflacja cały czas rośnie. dwa zero, dwa cztery, dwa pięć, dwa sześć, cztery dwa, cztery trzy, cztery dziewięć i teraz pięć procent inflacji, czyli ceny wzrosły o pięć procent w porównaniu rok do roku. Jeżeli zobaczymy na poszczególne składniki tej inflacji, to myślę, że tutaj nie ma żadnego dużego zaskoczenia. Ze względu na to, że nie ma już tych tarcz odnośnie energii elektrycznej, energia elektryczna odpowiada za największy wzrost, jeżeli chodzi właśnie o inflację. dziewięć przecinek osiem procent w porównaniu chociażby do końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a w porównaniu rok do roku dziewięć przecinek siedem procent wzrostu. Miesiąc do miesiąca wzrost jest minimalny, no ze względu na to, że już bardziej porównujemy dane porównywalne, no ale rok do roku tutaj będą cały czas bardzo duże plusy. Biorąc pod uwagę rok do roku, jak to wygląda, też bardzo mocny wzrost jest chociażby w edukacji, restauracjach czy i restauracjach i hotelach, a spadek mamy w transporcie oraz w odzieży i obuwiu. No tutaj ze względu pewnie na to, że jeżeli chodzi o sprzedaż odzieży czy sprzedaż obuwia, ona nie idzie najlepiej, dlatego też mamy lekkie, ale jednak, jednak spadki. Tutaj biorąc pod uwagę tę inflację, zauważmy, że wpływ zmian cen wybranych grup towarów, usług W październiku jest największy w odzieży, później jest, są warzywa, energia cieplna, a na minus największy w paliwach do prywatnych środkach transportu. Pamiętajmy o tym, że to nie jest tak, że każda jedna, jedna składowa jest tak samo ważna. No zdecydowanie najważniejsze są żywność, później użytkowania mieszkania, nośniki energii, między innymi transport. To są te trzy takie najważniejsze składowe, jeżeli chodzi o inflację. Pytanie, co dalej z tą inflacją w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym i już dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Przypominam, że dwudziesty piąty rok to jest kolejny rok wyborczy, będą wybory na prezydenta, więc pewnie jak zwykle coś trzeba ludziom dać. No i mówi się już o tym, że jeżeli chodzi o te tarcze odnośnie energii elektrycznej, one mogą być przedłużane. Jeżeli chodzi o mrożenie cen energii w dwudziestym piątym roku, minister finansów Andrzej Domański powiedział, że plan jest gotowy i w przyszłym tygodniu przedstawi plan mrożenia cen energii, więc już będziemy wiedzieć dużo więcej. Premier zobowiązał mnie do przedstawienia planu mrożenia cen energii. Plan jest gotowy, przedstawi go w przyszłym tygodniu premierowi. Chce uspokoić Polskę, Polaków, że o zawartość portfeli mogą być spokojni. Będziemy pracować nad rozwiązaniem, aby ceny energii nie rosły w całym dwudziestym piątym. Mówią o tym, żeby nie, co najmniej nie, nie rosły. Zobaczymy, jak to dalej będzie. W każdym razie Komitet Ekonomiczny Rady Ministrów zdecydował o poparciu wariantu z utrzymaniem mrożenia cen energii. Wynika z zapowiedzi projektu nowelizacji ustawy. Ustawa nosi tytuł o środkach nadzwyczajnych mających na celu ograniczenie wysokości cen energii elektrycznej oraz wsparciu niektórych odbiorców w dwa tysiące dwudziestym trzecim oraz dwudziestym czwartym, ale jej tytuł ma być zmieniony z aktualizacją o rok też dwudziesty, dwudziesty piąty. No i w tym projekcie właśnie mówi się o tym, że te ulgi w dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego mają być przedłużane i mówimy o tym, że ewaluacja stosowanych rozwiązań, dialog z podmiotami uczestniczącymi w zastosowanym mechanizmie maksymalnej ceny uzasadnia zmianę zaproponowaną w projekcie w zakresie zwiększenia reguły wydatkowej na rok dwudziesty piąty, tutaj ze względu na wyższe niż zakładane poziomy cen w zatwierdzonych taryfach ciepłowniczych, których wartość nie uległa obniżeniu w tempie, którym pierwotnie zakładano. Tak jest to dokładnie tłumaczone. No, cena maksymalna obowiązywać będzie w dwudziestym piątym roku. Oczywiście jeszcze do końca tego nie, nie wiemy, jeżeli to stanowisko rzeczywiście będzie w stu procentach uwzględnione. Ma być ustalona na poziomie pięćset złotych za megawattogodzinę. Będzie gwarantować gospodarstwom domowym ochronę w ponoszeniu kosztów za energię elektryczną, gdyż bez interwencji ustawowej odbiorcy płaciliby około sześćset dwadzieścia trzy złote za megawattogodzinę. Teraz tyle wynosi średnia cena energii elektrycznej w grupie, w grupie G. I tutaj mówimy, że jeżeli chodzi o to zamrożenie cen prądu, tak dla samorządów, ale nie dla mikroprzedsiębiorców. Dalsza ingerencja w ceny dla mikro, małych, średnich przedsiębiorstw w aktualnej sytuacji rynkowej nie ma uzasadnienia. Tak, tak w tym momencie, w tym momencie taka jest właśnie opinia. Zobaczymy, jak to będzie ostatecznie wprowadzone. Big Pharma. Te słowa wywołują ogromne dyskusje, ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o Big Pharmę, to w ostatnim czasie nie mają dużych powodów do zachwytów, a wszystko ze względu na Donalda Trumpa i jego gabinet. Tak przez ostatni miesiąc wygląda wykres Pfizera, tak AstraZeneca, A z kolei tak Johnson and Johnson. Widzimy, że wszystkie te firmy zaliczają spadki, ale to są nie, nie wszystkie firmy farmaceutyczne, które zaliczają spadki i to mocne spadki. A wszystko ze względu na Donalda Trumpa. I tutaj, jeżeli chodzi o media, bardzo często możemy zobaczyć różnego rodzaju tytuły, nagłówki, że antyszczepionkowiec albo że szur jest w gabinecie Donalda Trumpa. Chodzi tutaj o wybór Roberta Kennedy'ego juniora na stanowisku sekretarza Departamentu Zdrowia i Opieki Społecznej Stanów Zjednoczonych. Po tej nominacji, po informacji o tej nominacji, rzeczywiście spółki farmaceutyczne, spółki zajmujące się chociażby szczepionkami zaczęły bardzo mocno spadać, no bo mówimy o tym, że Novavax spadł o sześć procent, BioNTech z Niemiec zaliczył dzień kolejny ze stratą siedem procent, więc tutaj mówimy o naprawdę bardzo wielu różnych spółkach, które mocno spadają i bardzo często właśnie w mediach Robert Kennedy junior jest przedstawiany jako taki antyszczepionkowiec, a i bardzo taki potężny szur, albo nawet jeden z dowódców szurów. Czy to jest prawda? Moim zdaniem nie do końca, choć pewne symptomy mogą na to wskazywać. Jeżeli chodzi o Roberta Kennedy'ego juniora, jakie on ma poglądy, to tutaj te poglądy są moim zdaniem bardzo mocno niejednoznaczne. No bo biorąc pod uwagę to, co on mówił, no to przywoływał fake newsy i to fake newsy, które już dawno zostały potwierdzone, że to są właśnie fake newsy, no bo on mówił o tym, że niektóre szczepionki powodują autyzm. Myślę, że wiele osób kojarzy takie informacje, tak, że szczepionki powodują autyzm, ktoś kiedyś zrobił jakieś badania, nie do końca wiadomo, co chodzi z tymi badaniami. No ogólnie rzeczywiście były takie badania, w których potwierdzono, że szczepionki wywołują autyzm, ale co się okazało? Te badania zostały z-, zrobione z poważnym naruszeniem etyki i tam była taka poważna niedbałość pracy. Przez to lekarz, który pierwotnie wysunął te twierdzenia, stracił licencję w wyniku nieprofesjonalnego postępowania, a inne badania, które były później, które próbowały też wyciągnąć podobne wnioski, okazywało się, że te wnioski wcale takie nie są. Czyli szczepionki nie powodują autyzmu, nie powodują jakiegoś wzmożonego autyzmu, to zostało wielokrotnie potwierdzone. Robert Kennedy junior mówi o tym, że jednak te szczepionki, przynajmniej mówił o tym, że te szczepionki autyzm powodują, więc no to jest jednoznaczny fake news. Chociaż trzeba przyznać, że w ostatnim czasie raczej tych wypowiedzi u niego nie usłyszymy. To były wypowiedzi z dwudziestego pierwszego, drugiego, trzeciego roku. Teraz ostatnio już troszeczkę złagodził ten swój, tę swoją retorykę. I nie ukrywajmy, no jest to szurska teoria. Nie da się tego po-, powiedzieć inaczej. Tylko że media zrobiły z niego gościa, który jest przeciwnikiem wszystkich szczepionek, który mówi, że w ogóle szczepionek powinno nie być. Tak bardzo często widzimy na różnych portalach, czy to polskich, czy to, czy to amerykańskich. Tymczasem on mówił coś zupełnie innego. On mówił oczywiście to, że powodują autyzm, co jest szurską teorią, ale też mówił o tym, że to nie jest w stu procentach bezpieczne i skuteczne.
I tutaj ciężko się z nim nie zgodzić, no bo żadna szczepionka nie jest w stu procentach bezpieczna i skuteczna. Oczywiście, biorąc pod uwagę szczepionki, którymi my się szczepimy, zwłaszcza jako dzieci, no to ten stosunek tego, że będziemy mieli jakieś, jakiegoś nopa, albo w stosunku do tego właśnie, że będziemy chorować na tę chorobę, którą ta szczepionka ma u nas wyeliminować, no jednak jest jednoznaczny, lepiej się zaszczepić niż tego, niż tego nie robić. Ale nie da się powiedzieć, że wszystkie szczepionki są w stu procentach bezpieczne i skuteczne. I Robert Kennedy właśnie mówi o tym, Robert Kennedy junior mówi o tym, że te szczepionki nie są w stu procentach bezpieczne i skuteczne. No więc tutaj ciężko się z nim nie zgodzić, no bo, no bo oczywiście on ma, on ma rację. Zresztą na platformie X można zobaczyć jego wypowiedź, w którym on też wypowiada się o, o szczepionkach. I tutaj ważna jedna rzecz. On tę łatkę antyszczepionkowca bardzo mocno zyskał w momencie, kiedy był COVID, bo rzeczywiście on jest przeciwnikiem szczepionek covidowych. On mówi wprost, że jeżeli chodzi o jego antyszczepionkowe poglądy, tak, one są, ale są w stosunku właśnie do covidu, nie do innych szczepionek. Nawet właśnie na platformie X w, na jednym z profili można zobaczyć jego wystąpienie, w którym on mówi, że wcale nie jest przeciwnikiem, nie, nie jest przeciwnikiem szczepionek. Mówi o tym, że jego dzieci są zaszczepione. Mówi też o tym, że on jest, był zaszczepiony szczepionką przeciwko, przeciwko grypie przez dwadzieścia lat, więc nie można go nazwać antyszczepionkowcem. To, do czego on się odnosi, to są właśnie szczepionki na COVID i do tego on ma bardzo negatywny stosunek, więc ciężko powiedzieć, że to są tak w stu procentach szurskie teorie. Jak mówiłem, jeżeli chodzi o ten autyzm, tak. Ale jeżeli chodzi o te szczepionki, to nie do końca jest tak, że on jest przeciwnikiem wszystkich szczepionek, absolutnie nie. Mówi też o tym, żeby szczepionki były rygorystycznie testowane i wyraził sprzeciw wobec szerokiego zakresu szczepień. Powiedział w wywiadzie podcastowym w dwudziestym trzecim, nie ma szczepionki, która byłaby właśnie bezpieczna i skuteczna. No chodziło tutaj o tym, że ma być w stu procentach bezpieczna i skuteczna. No rzeczywiście nie ma takiej szczepionki, tak? Ale z drugiej strony no ten stosunek jest jasny, lepiej się zaszczepić niż, niż tego, niż tego nie robić. Tutaj biorąc pod uwagę Kennedy'ego też jest, myślę, że bardzo istotne to, co on mówi na temat żywności wysoko przetworzonej. Kennedy mówi wprost, że jeżeli chodzi o dodatki do żywności, różnego rodzaju dodatki do żywności, to ta żywność wysoko przetworzona odpowiada za całą masę chorób, które są w Stanach Zjednoczonych. No nie ukrywajmy, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, tam problemy z żywnością są ogromne, zwłaszcza wśród tej biedniejszej części społeczeństwa. Też duża część społeczeństwa jest chociażby otyła i za to też między innymi odpowiadają, odpowiada żywność, a tak naprawdę też odpowiadają producenci żywności, którzy bardzo mocno tę dietę modyfikują. Coraz więcej dowodów wskazuje, że produkty spożywcze nie są dla nas dobre. Najnowsze badania pokazują, że wiele powszechnych problemów zdrowotnych, nowotwory, otyłość, depresja wiąże się z dietą. Nie ma jednoznacznych dowodów na to, że są wywołane właśnie przez tą żywność wysoko, wysoko, wysoko przetworzoną.
Pan Kennedy mówi o tym, że należy to dużo bardziej kontrolować, bo jest to prawdopodobne, że duża część tych chorób udałoby się uniknąć, gdyby ta żywność nie była aż tak wysoko przetworzona. No tutaj jakaś, jakaś ekspertka do spraw diety i otyłości z Wydziału Nauk Podstawowych Opieki Zdrowotnej na Uniwersytecie Oksfordzkim mówi, że chociaż poprawa diety, zmniejszenie masy ciała populacji zmniejszy liczbę osób, u których rozwiną się takie schorzenia jak cukrzyca typu drugiego, to rola przetwarzania żywności w zdrowej diecie nie jest jasna. Może ja jestem dziwny, może jestem głupi, ale moim zdaniem, jeżeli ktoś będzie jadł zdrowiej i więcej się ruszał, to będzie mniej narażony na wiele różnych chorób. Więc w tym akurat aspekcie pan Kennedy moim zdaniem zdecydowanie ma rację. No i biorąc pod uwagę społeczeństwo amerykańskie, myślę, że tutaj akurat powinno mu kibicować, żeby tę walkę on wygrał z tą mocno przetworzoną żywnością, właśnie ze względu na to, że ta mocno przetworzona żywność no jest w dużej mierze odpowiedzialna, no może nie ona sama, ale spożywanie tej, tej wysoko przetworzonej żywności jest odpowiedzialne za otyłość, za różnego rodzaju schorzenia, za różnego rodzaju choroby i temu chyba absolutnie, tego akurat absolutnie nikt nie, nie podważy. Też będzie walka z pestycydami. Kennedy wezwał Stany Zjednoczone do rozpatrzenia norm dotyczących pestycydów. Wskazał na listę siedemdziesięciu dwóch zatwierdzonych pestycydów, które są zakazane w trakcie wycofywania w Unii Europejskiej. Na przykład glifosat, środek chwastobójczy, który według Międzynarodowej Agencji Badań nad Rakiem jest prawdopodobnie rakotwórczy dla ludzi. Więc tutaj też on mocno chce zamieszać, nawet można powiedzieć bardzo mocno chce, chce zamieszać, chociaż ma różne, również szurstkie poglądy w tym zakresie. Mimo tego, że taka walka z pestycydami, niektórymi pestycydami, które są właśnie chociażby w Unii zakazane, myślę, że jest mocna. Jeżeli mamy jakieś podstawy ku temu, że one są rakotwórcze, no to też mówi o tym, że jakiś jeden pestycyd, atrazyna, może być powiązany z dysforią płciową, zmianami w tożsamości seksualnej dzieci. No tutaj myślę, że tu już podchodzi jednak pod szurską teorię. Jeżeli chodzi o zadanie Kennedy'ego, no to mówił też, że ma tutaj zadania oprócz walki z przetworzoną żywnością, też walkę z biurokracją. Może to oznaczać zwolnienie pracowników federalnych, tych z Wydziału Żywienia Agencji do Spraw Żywności i Leków, którzy są niekompetentni, nie wykonują swojej pracy, oni nie chronią naszych dzieci. Dlaczego w tym kraju mamy Froot Loops, które mają osiemnaście dziewiętnaście składników, jedziesz do Kanady i masz tylko dwa lub trzy. I to jest, myślę, że coś, w czym Kennedy ma rację. Także jeżeli media mówią o Kennedym, że to jest antyszczepionkowiec, że to jest szur, to nie jest aż tak oczywista postać. Rzeczywiście ma dużo różnych szurskich teorii, nie da się tego ukryć, ale część poglądów, które głosi Kennedy, ma jak największy sens. A teraz wracamy do Polski i zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o statystyki G U S-u. Biorąc pod uwagę eksport oraz import, nie ma absolutnie żadnych zmian. Najważniejszym partnerem handlowym dla nas wciąż są Niemcy, chociaż ten eksport i import spadł leciutko, jeżeli chodzi właśnie o naszego zagranicznego sąsiada.
Biorąc pod uwagę obroty towarowe od stycznia do września dwa tysiące dwudziestego czwartego mamy dodatnie saldo trzynaście miliardów złotych. To oznacza, że w eksporcie jest troszeczkę więcej niż w imporcie. No i biorąc pod uwagę ten sam okres dwudziestego trzeciego roku, to saldo wyniosło prawie czterdzieści miliardów złotych. W porównaniu z analogicznym okresem dwudziestego trzeciego eksport spadł o siedem przecinek siedem procent, import o pięć przecinek siedem procent. I biorąc pod uwagę tych naszych największych partnerów biznesowych, no to oczywiście na pierwszym miejscu Niemcy. Pod względem eksportu, zauważmy, zdecydowanie wyprzedzają wszystkie inne kraje, tutaj nikt im nie zaszkodzi. No na drugim miejscu no jest taka rywalizacja mocna, Francja, Czechy, Wielka Brytania, ledwo co się, ledwo co się różnią, ale Niemcy na pierwszym miejscu. I jednak biorąc pod uwagę rok do roku, jak to wygląda, no to chociażby w polskim złotym od początku roku do końca września, no to w polskim złotym spadek jest ponad dziesięcioprocentowy, w euro ponad pięcioprocentowy, więc mówimy o spadku i to dosyć mocnym spadku eksporcie do Niemiec. To też pokazuje to, co się dzieje w tym momencie w niemieckiej gospodarce. Po prostu tam jest źle, więc nie potrzebują aż tylu towarów. Jeżeli chodzi o import, tutaj też mamy spadki, no bo biorąc pod uwagę import, również Niemcy na miejscu pierwszym, ale zauważmy, jeżeli chodzi o euro od początku roku dwa przecinek jeden procent na minusie, a z kolei drugie Chiny ponad cztery procent na plusie, trzecie Stany Zjednoczone prawie siedemnaście procent na plusie, ale tu jest już duża przewaga Chin czy, Chin czy Niemiec, więc widać też tą zapaść, zapaść w Niemczech właśnie ze względu na takie dane, na dane polskie gusowskie. Odnośnie danych z gusu to mamy dwa przecinek siedem procent wzrostu produktu krajowego brutto niewyrównanego sezonowo w trzecim kwartale dwudziestego czwartego roku. Jeżeli chodzi o P K B wyrównane sezonowo, o co tutaj tak naprawdę chodzi? P K B wyrównane sezonowo w cenach stałych przy roku odniesienia dwa tysiące dwudziestego roku, a niewyrównane w cenach stałych średniorocznych roku poprzedniego. I teraz niewyrównany sezonowo wzrósł o dwa przecinek siedem procent rok do roku, a wyrównany sezonowo zmniejszył się o zero przecinek dwa procent rok do roku. Zauważmy, jak to wyglądało. Dynamika realnego P K B, w, biorąc pod uwagę wyrównane sezonowo, od dawna nie byliśmy na minusie, tak naprawdę dopiero drugi kwartał dwudziestego trzeciego, no i teraz trzeci kwartał dwudziestego czwartego roku. No ale jeżeli popatrzymy sobie na analogiczny kwartał roku, roku poprzedniego, to już tu jest wzrost o jeden przecinek siedem, czyli rok do roku mamy wzrosty, kwartał do kwartału już aż tak dobrze nie jest. Biorąc pod uwagę P K B niewyrównany sezonowo, to mamy tutaj wzrost o dwa przecinek siedem procent, czyli cały czas idziemy mocno na plus. Wygląda na to, że polscy przedsiębiorcy mają problemy i te problemy są coraz potężniejsze. Biorąc pod uwagę branżę z problemami, tutaj budowlanka wysuwa się na jednego z liderów. Spadek liczby rejestracji przedsiębiorstw w trzecim kwartale dwudziestego czwartego versus trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego według danych GUS o jeden procent, czyli nie jest jakoś strasznie mocny to spadek. Liczba rejestracji przedsiębiorstw, zauważmy, oni cały czas się utrzymują mniej więcej na tym samym poziomie. Od dwudziestego drugiego roku No ten poziom może troszeczkę spadł w dwudziestym trzecim, ale nieznacznie, biorąc pod uwagę ten wykres, jest on raczej stały. I biorąc pod uwagę strukturę rejestracji przedsiębiorstw, zdecydowanie najwięcej to są osoby fizyczne prowadzącą działalność gospodarczą i spółki z o o, spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. No praktycznie one odpowiadają za dziewięćdziesiąt siedem procent wszystkich rejestracji, dziewięćdziesiąt siedem do dziewięćdziesiąt osiem procent wszystkich rejestracji. Spółki partnerskie, zauważmy, zero przecinek zero dwa i spółki komandytowo-akcyjne zero przecinek zero jeden, to są te najmniejsze spółki. Ale jeżeli chodzi o upadłości, tutaj już jest zupełnie inaczej. Liczba upadłości w trzecim kwartale dwudziestego czwartego wyniosła sto cztery i była o dziewiętnaście i pół procent większa niż w analogicznym okresie roku poprzedniego. I zauważmy tę liczbę upadłości przedsiębiorstw. No, dwa tysiące dwudziesty rok, dwudziesty drugi rok do trzeciego kwartału tutaj nie było źle. Od tego momentu trochę się ta sytuacja pogorszyła i mniej więcej utrzymuje się od połowy dwudziestego trzeciego roku w takich samych, w takich samych przedziałach. Biorąc pod uwagę to, co najczęściej upada, tutaj już spółki z o o prawie osiemdziesiąt procent i osoby fizyczne około sześć procent to są te największe, te najczęstsze upadłości. No, biorąc pod uwagę właśnie te upadłości po sektorach, jak to sobie możemy zobaczyć, no to zauważmy, że jeżeli popatrzymy na same, same upadłości przedsiębiorstw dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, sto cztery, to najwięcej, zdecydowanie najwięcej jest w przemyśle i w usługach. Dalej mamy handel oraz budowla-, budownictwo. To są te takie, mm, przedsiębiorstwa, y, które najczęściej upadają. Biorąc pod uwagę budownictwo, y, to również można zauważyć, że liczba postępowań upadłościowych i restrukturyzacyjnych w budownictwie bardzo mocno urosła w dwudziestym trzecim roku i w tych pierwszych dziewięciu miesiącach dwudziestego czwartego roku. Zauważmy, jaki to jest potężny wzrost versus tego, co było w, w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, gdzie to było około dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt. Teraz jest no, ponad siedemset, już przekroczone w tym roku siedemset, więc będzie pewnie w okolicach ośmiuset. Tutaj problemem, problemów jest kilka, między innymi produkcja budowlano-montażowa, która no cały czas nie jest w najlepszym kondycji. Dynamika produkcji budowlano-montażowej, zauważmy wrzesień minus dziewięć procent w porównaniu do września dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc no to jest coś, co mówi nam jednak o dekoniunkturze, jeżeli chodzi właśnie o budow-, o budowlankę. Też biorąc pod uwagę jakieś kontrakty, przetargi, no to tak naprawdę nie ruszyło wszystko. To znaczy G D D K I A cały czas ogłasza różnego rodzaju przetargi na budowę dróg, piętnaście dwadzieścia miliardów rocznie, no ale w P K P P L K jest zastój. Mamy nadzieję, że ten zastój się tak naprawdę w tym momencie odblokuje, w tym dwudziestym piątym roku, może jeszcze w końcówce samej dwudziestego czwartego roku, no bo to miało się dawno blokować, a tego odblokowania nie ma. C P K to są lata kolejne, za może dwa trzy lata. Biorąc pod uwagę budownictwo energetyczne, no tutaj wciąż jest dosyć istotny problem z dużymi kontraktami. Małe, coraz, słyszę, że coraz częściej są jakieś ogłaszane, po, po chociażby spółkach giełdowych, słyszę o tym, że te małe, tych małych już trochę zaczyna przybywać, ale duże projekty energetyczne, no tego jest tak naprawdę jak na lekarstwo. Póki nie będzie przetargów, no to ciężko, żeby w tej branży było jakoś bardzo dobrze. InPost buduje nową nogę biznesową związaną z liniami lotniczymi. Będziemy budować nową nogę biznesu opartą o nadawanie i powroty bagażu, poinformował na platformie X prezes Rafał Brzoska. No i tutaj mówimy o tym, że można będzie nadawać właśnie bagaże zagraniczne. Paczka nadana w Polsce trafi do maszyny paczkomat lub punktu P U D O w Belgii, Francji, Hiszpanii, Luksemburgu, Włoszech, Portugalii lub Holandii. Analogiczna us-, usługa została udostępniona klientom z zagranicy, więc mówimy o tym, że będzie tutaj łatwiej z wysyłką transportu, jeżeli na przykład gdzieś lecimy. Nieraz przyszło mi wyrzucać do kosza rzeczy, bo tanie linie nieustająco zmieniają politykę bagażową dla swoich pasażerów, nieustająco podnoszą ceny. Będziemy budować nową nogę biznesu opartą o nadania, powroty i, baga- i powroty bagażu. Po to rozstawiliśmy maszyny na lotniskach, by były częścią naszego nowego biznesu, powiedział właśnie na platformie X Rafał Brzoska. No i zauważmy, cena, mała paczka do dwudziestu pięciu kilo to wydatek dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Dla porównania, żeby przesłać małą paczkę z Polski na przykład do Francji poprzez D P D dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, za pomocą D H L sto czternaście. Gabaryt B to będzie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, w D P D dziewięćdziesiąt dziewięć, w D H L sto dwadzieścia pięć. No więc mówimy o tym, że to będzie przełom dla klientów, to jest najtańsza tego typu usługa na rynku. Myślę, że jest to informacja bardzo, bardzo interesująca. No i tutaj mówią o tym, że to pierwsze osiem krajów, w których działamy, to dopiero początek, co kwartał będziemy przyłączać nowe rynki do wysyłek międzynarodowych. Ułatwienia w aplikacji mobilnej w tej materii będą się pojawiać jeszcze częściej, co miesiąc. Odpaliliśmy dopiero wersję jeden zero usługi i zgłaszajcie mi, nawet wszystkim osobom z, z InPostu, co należy jeszcze do tego dopracować. No więc InPost rusza z nowym, ciekawym kierunkiem. I to wszystko na dzisiaj w najważniejszych informacjach tygodnia. Ja bardzo dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeszcze raz przypominam o ForFin dwa tysiące dwadzieścia cztery, dwudziestego dziewiątego trzydziestego listopada P G E Narodowy w Warszawie. Konferencja bezpłatna. Dzięki bardzo. Cześć.